Witajcie ludzie internetu, z tej strony Kondi, witam was w kolejnym odcinku serii z Farminga 25 na moim kanale. Niestety, moi drodzy, wyglądam jak wyglądam, stało się tak, no bo miałem usuwane ósemki. Już w poprzednich materiałach mówiłem wam, że no będę mógł trochę gorzej wyglądać, no i wyglądam w taki sposób. Mam nadzieję, że was to trochę nie przerazi do oglądania tego odcinka i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na dzisiaj zaplanowałem usuwanie kamieni, tylko że to będzie usuwanie przy użyciu ulepszonego zbieracza kamieni. Zaraz wam pokażę dokładnie, jak ten zbieracz wygląda, ale przed tym chciałbym wam przypomnieć, że jest to już 130 odcinek, a w poprzednim materiale pokazywałem wam zbiory pasternaku, więc jeśli ktoś nie obejrzał tego poprzedniego odcinka, to serdecznie was tam odsyłam. A ja, moi drodzy, mogę lecieć z tym całym tematem. Więc tak, na pewno sobie tutaj jeszcze zatrudnimy pracownika, żeby on skultywatorował pole do końca, gdyż no jednak lepiej będzie, jak to całe pole będzie już zrobione i my sobie normalnie bez tutaj żadnych skrupułów na całym polu będziemy jeździć tym ulepszonym zbieraczem kamieni. Znajdźmy sobie tutaj gdzieś jakiś ciągnik, który będzie odpowiedni właśnie do tego zbieracza kamieni. W ogóle spójrzcie, ile mam wełny. Już raz sprzedałem tę wełnę, ona się tutaj namnożyła normalnie jak grzyby po deszczu i czekam sobie z tą wełną, gdyż chciałbym sobie zrobić fabrykę, dokładniej mówiąc przędzalnię. No i wtedy wykorzystam sobie tę całą wełnę, ale to zobaczycie już niedługo. No i tak, czekajcie, który ciągnik będzie odpowiedni? Wydaje mi się, że tutaj odpowiednim ciągnikiem, tak sorry, że tak cały czas przechodzę dalej, ale no... Niech będzie ten New Holland. Wydaje mi się, że New Holland będzie ok. Tylko czekajcie, bo jeszcze muszę wam pokazać, jaki to jest dokładnie ten zbieracz kamieni. Więc tak, wchodzimy sobie po prostu na P, no i tutaj mamy w kategorię uprawa gleby, no i kategoria zbieracze kamieni. Tak wiem, moi drodzy, jest to modyfikacja. Ta modyfikacja zmienia to, że ten zbieracz kamieni ma po prostu szersze te ramiona, no i może szerzej zbierać kamienie. On, ten ulepszony ma 4 metry tutaj, nie, czekajcie, 9,5 metra, a ten ma 5,5, więc jest to już zdecydowana różnica. Widać te różnice i zobaczymy, jak on będzie działał. Zaiste będzie lepszy, ale czy będzie na tyle lepszy, żeby kupować sobie tego za, ile on tam kosztował? Za 60 tysięcy, czy jednak może to za 64, czy to za 56. Ja i tak nie kupuję tych zbieraczy kamieni, bo muszę wam się przyznać, że ja wyłączam sobie te opcje kamieni, no bo jednak Nie jest to coś dla mnie, no bo jednak albo macie taką opcję, że po kultywatorowaniu <clears throat> albo po orce, to te kamienie wam się za każdym razem pojawiają. Szkoda, że nie ma takiej opcji, że te kamienie by się pojawiały tylko na przykład po orce, a po kultywatorowaniu nie. A tak one się pojawiają po tym kultywatorowaniu głębokim. No. Więc ja to na co dzień mam wyłączone, ale tutaj na potrzeby odcinka pokażę wam, jak to dokładnie wygląda. A, tu mam jeszcze opcję, żeby sobie wybrać inny kolor felg, ale my sobie wybierzemy ten standardowy. Nie będziemy tutaj wydziwiać. Koła, niech tu... Aha, bo tu mam jeszcze... Nie wiem, które będą najlepsze, moi drodzy. Chyba bierzemy sobie może... Ajajaj, patrzcie, nie mogę się zdecydować. Taka tutaj prosta rzecz, a ja trochę jak taka baba. <laughs> Nie no, dobra. Sorry za te porównanie, ale niech będzie... <clears throat> Wypożyczymy sobie taką opcję. No i tak, moi drodzy, weźmy sobie tutaj tego mojego New Hollanda i zaraz sobie już pojedziemy na nasze jakże piękne pole. Nie wiem, czy zauważyliście, ale posiadam na swoim koncie prawie pół miliona euro. Jest to 416 tysięcy euro. Nigdy chyba takiej kwoty nie miałem. Nic nie wiszę bankowi, więc no powoli tutaj będę mógł się zabawiać, tak można to powiedzieć. No bo jednak jest to już pokaźna kwota. No i tutaj myślałem też może nad jakimś nowym domem. Myślałem również nad jakimś mega fajnym ciągnikiem, nad nowymi tutaj, nowymi hektarami. No i tutaj to wszystko, moi drodzy, jest na horyzoncie. I to wszystko będzie się tutaj powoli ziszczało. Co jeszcze chciałem wam powiedzieć? A, że tutaj te pole, gdzie macie oliwki, ja niestety te pole będę musiał sobie tutaj już trochę zmodernizować, no bo tam, moi drodzy, sobie pomyślałem, że fajną by opcją by było zrobić na przykład znowu topolę energetyczną, tylko że tym razem jak sobie tę topolę energetyczną tam zasadzimy, to my tam, moi drodzy, zrobimy w taki sposób. Co ten pracownik tu odwala? Czemu on po środku jedzie? Nie wiem, ale okej. To my wówczas to pole byśmy sobie zrobili w taki sposób, żeby po prostu ją mieć do koszenia. Nie od razu do prasowania, tylko do koszenia. Mam nadzieję, że mnie dobrze rozumiecie. Okej, dobra, tu mamy sobie ten ulepszony zbieracz kamieni, więc sobie go rozkładamy.
Szkoda, że w tej opcji tutaj jeszcze, gdzie mamy ten zbieracz kamieni jest szerszy, to szkoda, że od razu w tej opcji tutaj nie ma większego tego zbiornika na to, tego pojemnika, nie wiem, no zwał jak zwał. Dobra, czy tam musimy kliknąć tak V, no i tu chyba włącz, no i tutaj, moi drodzy, będziemy mogli sobie to zbierać, ale czy jeszcze coś w sumie tu chciałem zrobić? Czy może włączymy sobie, a nie, będzie tak jak jest, dobra. No jak widzicie, w taki sposób się prezentuje to zbieranie kamieni. Tutaj wydaje mi się, że ta mechanika i ten cały tutaj wygląd tego, a ciężko to w ogóle zauważyć, to nie zmieniło się. Wygląda to w sposób identyczny, jak to było na początku. Bo nie wiem, czy wiecie, ale ja już wam pokazywałem to zbieranie kamieni. I wtedy ja trochę narzekałem na to, że farming nam usunął dwa nowe, znaczy dwa stare zbieracze tych kamieni, gdzie w poprzednim farmingu dopiero co się pojawiło to zbieranie kamieni, czyli w farmingu 22, a oni, moi drodzy, już to zmienili i usunęli nam dwa zbieracze, bo były trzy zbieracze w farmingu 22, a teraz jest tylko jeden. No bo widzieliście, że ten tutaj ulepszony to z modyfikacją, więc tak naprawdę zostaje nam tylko jeden ten zbieracz. I niestety nic na horyzoncie nie widać. Może wprowadzą jakiś DLC w związku z zbieraczami kamieni, ale kto wie, bo tutaj z Giant Softwarem, nie wiem, czy tak to mogę odmienić, no po prostu z nimi, z Giant Software nic po prostu z nimi nie jest pewne. Patrzcie, jak tutaj ładnie drzewka już urosły. Jeszcze tutaj, nie wiem, kilka miesięcy i powinny już być gotowe do ścięcia. Myślałem również, żeby z tych tutaj kamieni pozbieranych, albo po prostu sobie zakupić jakieś inne pole i z innego pola też pozbierać kamienie. Bo tak naprawdę nie wiem, czy da się kupować gdzieś kamienie, bo myślałem też nad tym, żeby sobie po prostu jakby fabrykę wybudować, tylko że w tym wypadku by była to fabryka, już wam pokazuję do czego tu. O, na przykład kruszarka. Bezpłatnie z tego budynku, bezpłatnie odebrać? O co w tym chodzi, że to były kamienie? Co to było? Kurde, już nie będę widział. No ale to jest ciekawy temat. Powiedzcie mi, co ten pracownik tu odwala? Czy on spadł z konia, czy co on robi? No on jest jakiś chory. Czekajcie. Sobie sprawdzimy zaraz z bliska, jak to wygląda dokładnie, ale... Kruszarka. Tu chodzi o to, kamienie można odebrać bezpłatnie z tego budynku. A że bezpłatnie? Ciekawe. Co tu jeszcze mamy? Przetwórnia ziemniaków. O, to by było ciekawe. Chipsy, na przykład produkcja chipsów. Czy tam lejsików. Cementownia. Gdzieś tutaj wcześniej było tej cementowni przypadkiem? O, tu mamy cementownię, ale ona jest duża, ty. Kurka wodna. A co to tu jest to?
To jest piasek chyba, nie wiem. Ale widzicie, że tutaj chyba trzeba dać... Pobiera produkty i przetwarza je na inne. Nie wiem, czy przypadkiem to nie jest po prostu... Moi drodzy, co to tutaj jest? To jest po prostu kruszarka. Czy to jest po prostu jakiś po prostu zwykłe kruszywo z kamieni, czy o co w tym chodzi? Bo tu widzę, że z tego się produkuje później cement, mamy jeszcze jakieś inne wyroby. Wyroby, nie wiem, czy tak mogę powiedzieć, ale produkty po prostu inne. Sprawdźmy sobie tutaj, o co w tym dokładnie chodzi. A, można później na przykład wyprodukować sobie cementową cegłę, więc ciekawe to jest. Dalej mamy jeszcze, a, bo są kamienie po prostu zwykłe, tak? A, kamienie też można kupować, okej. Czyli w tym chodzi o to, żebyśmy chcieli na przykład sobie dom wybudować, bo ja wiem, że później jest tak, że przy budowie domu potrzebujemy już tych innych rzeczy, nie tylko pieniędzy, więc byśmy sobie gdzieś tam w innym miejscu kupowali kamienie, a później byśmy na przykład z tego produkowali inne rzeczy, na przykład worki z cementem. Ciekawe, ciekawe. Na pewno będę musiał to tam w przyszłości trochę bardziej się zagłębić w to. Więc tak, ogólnie zobaczcie, teraz odchodzę trochę od tego tematu tam tych kamieni. Zobaczmy sobie, jak ta maszyna wygląda. Tak te i jedno ramię się prezentuje tutaj. No to standardowo, aha, tutaj widzicie, mamy te wszystkie kamienie, tutaj mamy drugie ramię. No ta maszyna standardowo wygląda tak jak ta zwykła wyglądała, tylko że tak jak wam powiedziałem, no jest ona ulepszona w to, że ma te szersze ramiona. Ja sobie tutaj w międzyczasie będę zbierał trochę tych kamieni i chcę wam też trochę opowiedzieć o sobie, co ostatnio się u mnie przytrafiło. Bo jak widzicie, nadal jestem trochę spuchnięty i to wszystko będziecie mogli zobaczyć niedługo na odcinku, który nagram z po prostu wyrywania tych ósemek. No bo już wam mówiłem, że miałem wyrywane ósemki. Już trochę lepiej się czuję, normalnie mogę gadać, ale też nie jakoś mega dużo. Więc tak, no można powiedzieć, że w dobrym momencie mi się udało w miarę, wiecie, no w miarę, to w miarę tak wyzdrowieć. Jeszcze tak wyzdrowiałem, nie wiem w ilu, w 50% może. No bo jednak jeszcze trochę to odczuwam, taki dyskomfort też jest. Więc no chyba rozumiecie, co w tym momencie czuję. No i po prostu będę czekał, bo jutro już jest niedziela, ten odcinek pojawi się w sobotę, ale trochę późniejszej godzinie. No i zobaczymy, co tam będzie na horyzoncie, bo jednak w tę niedzielę to już powinno być lepiej. No i później już tylko poniedziałek, no i wtorek i już wszystko pójdzie z górki, bo już w czwartek mam usuwane szwy, więc zobaczymy, moi drodzy, jak to wszystko będzie. Mam nadzieję, że będzie wszystko w jak najlepszym porządeczku i tak to jak na razie wygląda. Żadne nowe od farminga, żadne nowe modyfikacje nie wyszły, jak dobrze pamiętam.
Widziałem, że normalnie na stronie Giant no nie na stronie Giant Software, ale na stronie ModHubu mogliśmy zaobserwować kilka nowych modyfikacji, ale to były takie standardowe modyfikacje gdzieś tam od ludzi, które już te modyfikacje gdzieś tam w przeszłości można było zaobserwować w innych farmingach. No. Powoli będziemy kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że was nie przeraziłem moim wyglądem. Tutaj to śniaka też widać, no tak już bardziej go widać. Trochę ta opuchlizna zeszła, ale jeszcze nie do końca, więc no mam nadzieję, że w miarę to ok <laughs> wygląda. Dobrze, moi drodzy, no w tym odcinku to już by było na tyle i ja mam nadzieję, że wam się spodobało. Widzimy się w następnych materiałach. Nie zapomnijcie o łapeczce w górze oraz o subskrypcji. I będziemy się widzieć już w kolejnych odcinkach. Więc życzę wam miłego dnia bądź miłej nocy, w zależności od której oglądacie ten odcinek. I widzimy się już w kolejnych materiałach. No to nara, nara, elo.